Siemanko, witam. Mamy piątek. Jak widać, Wolwina wróciła z piaskowania. Jest już od paru dni u mnie. Ja już nawet coś tam ponaprawiałem, już coś jest w epoksydzie. Jak widać, tego, czego nie było widać przed piaskowaniem, teraz powychodziło. Sporo, sporo więcej jest do naprawy niż było. To akurat było, nie? Teraz w następnej kolejności właśnie będę robił tutaj tą stronę. Całe podszybie. Nawet korytko przy dachu, gdzie przychodzi listwa chromowana, jest wygnite. A wygląda podłoga z jednej i z drugiej strony. Wszystko do odwiercenia. To trzeba poodwiercać, żeby dostać się do podłogi, do paneli, ale najpierw trzeba porobić takie rzeczy, które wzmocnią ten samochód. A też najpierw zacząłem od tyłu ogólnie. Tutaj tego nie było przed piaskowaniem. Tego nie było przed piaskowaniem. Z drugiej strony tak samo, tego też nie było. Tam akurat nie ma. Słupek. Też go praktycznie mówiąc nie ma. O podszybiu nie wspomnę. Nad szybą też tak samo. Także tutaj nawet jest dach naruszony. Mocowanie wycieraczek. Podstawka pod akumulator. Jakieś wzmocnienie na podłużnicy. Znaczy się tam z tego co zaglądałem, to cała końcówka podłużnicy jest do naprawy. Okolice. Sama miska MacPhersona jest ok, ale okolice tego to jest sito. Tutaj też. Tutaj jak widać już łatki były, naprawy. Ale to tam jest. Już tą stronę, cały ten dół Mam zrobiony, pomalowałem epoksydem, bo to wiadomo, goła blacha. On za chwilę mi zażółknie. Dzisiaj jest piątek, a w poniedziałek dopiero będę działał dalej. Zanim teraz akurat w następnej kolejności, bo mówiłem, że będę robił tam, a <clears throat> będę robił tutaj to pod szybie, którego też nie ma. Tutaj sobie pomierzyłem, dorobiłem blaszkę, ale dzisiaj nic nie wycinam, bo ten epoksyd tu jest świeży. W sumie nie mogłem się powstrzymać z tym epoksydem, mogłem jeszcze tą blaszkę sobie wstawić i potem cały bok tutaj pomalować, ale jeszcze tutaj mam to do zrobienia. Tutaj ta końcówka do zrobienia. A tutaj na razie nie, bo tutaj tak, no w sumie to zrobię, ale tylko do tego miejsca, bo tutaj tak ten próg poleci nowy. No, tutaj to wyspawam, także tą stronę, żeby zrobić na gotowo do słupka tutaj będę się starał tak, żeby ogarnąć i dach, i boczek cały, wnętrze bagażnika. No i pójdę na drugą stronę. Ten dach od środka też, wszystkie masy, to wszystko trzeba pozrywać. Nie było piaskowane z tego względu, że nie chciałem, żeby to nie odpłynęło, żeby nie pofalowało. Więc to sobie wyczyszczę już, wyskrobię. No i potem tu będę wstawiał tą reperaturkę, którą tutaj mam gotową. Ale to jest tylko zewnętrzna część. Tu trzeba dorobić tutaj nowe. No, to już całe jest jakaś łatka wstawiona. No i tutaj widać podłoga w bagażniku. Sitko. Środek podłogi jest w miarę ok. Nie ma żadnej tam rudej. No ale tutaj boki to są połatane. No tutaj też to trzeba wstawić. Tak jak z drugiej strony robiłem, też tam jest wstawione nowe. No i tu jeszcze góra dachu. Też jest do wycięcia i do wstawienia. Ten narożnik słupka. Z drugiej strony jest zdrowy, a tutaj jest dziurka. No i tutaj ukręcona śruba, też to trzeba wyciąć, zrobić nową śrubę, też tu jest pęknięte przy tym.
No i potem epoksyd. Nie wiem, czy akurat całość zrobię i wstawię z powrotem BM-kę, czy tylko zrobię przykładowo tamtą stronę i znowu wejdę w BM-kę. W BMW już mam, no już sporo, sporo jest zrobione. Nie nagrywałem, nie chciało mi się. Nie mam jakoś weny twórczej do nagrywania. Choć się zdjęcia robię. Ale to wszystko. Także tak sobie wygląda Wolwiaczek w stanie agonalnym.
Dobra, dorzucę Wam tam jeszcze zdjęcia, które zrobiłem, jak to przywiozłem tutaj. Zdjęcia w trakcie tutaj robienia tego narożnika. To by było na tyle. Dzięki, pozdrawiam.